Siemandero, widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Age of History 2 i pewnie niektórzy z was czekają na odcinki z innych gier. Tylko że znowu się w to wkręciłem. Pewnie nagram jeszcze dzisiaj z czegoś. Możliwe, że jutro albo pojutrze wleci odcinek, ale tego nie obiecuję na 100%. Czy to będzie z Robloxa, z czegoś w ogóle. A co będziemy robić w dzisiejszym odcinku? Ja myślę, że chciałem sobie Szwecję albo Finlandię. Ale właśnie zauważyłem, że mamy wojnę z Turcją. Dlaczego kompletnie nie pamiętam. Więc będziemy przygotowywać wojska. W ogóle nadal jest jeszcze Unia, bo ja w ogóle nie grałem. No, wiadomo, no bo Rzeczpospolita Obojga Narodów. I chciałem po prostu w dzisiejszym odcinku podbić te Bałkany, może coś za jakieś Benelux, by tutaj przejąć Danię może. Tylko że no, mamy wojnę z Turcją. To oczywiście no <laughs> przesyłamy wojska. A jak ja tu będę oczywiście rekrutował, to powiem, że pod ostatnim odcinkiem jeden widz się zapytał, nagrałbyś na przykład napisał H, O, I 4. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, nie wiem kompletnie dlaczego, <laughs> Hot 16 Challenge, chociaż nie, jak ja to tak zrozumiałem, to już takie, ja ale ja i śpiewanie, to nie idzie razem, Boże. A mu tak naprawdę chodziło o Hearts of Iron. Tylko że nam po pierwsze sporo pieniędzy trzeba wydać na tę grę. I też nauka by mi trochę zajęła, więc w razie czego byście mi musieli pomóc. Ale no na razie ogrywamy Age of History, więc możliwe, że kiedyś nagram, ale no na pewno nie będzie to w bliskim czasie. Myślę, to nie będzie jakoś tak zaraz. Tylko no wiadomo, Ale wracając do gry, no to ja tutaj rekrutuję. Nic nie zrekrutowałem. I może pakt o nieagresji mi został. Nawet zapomniałem, że mam jakiś pakt o nieagresji. Tak sobie to Gruzja by mogła atakować i w sumie Ukraina. Ale poczekam, aż moje jednostki wszystkie tam wypłyną. Przybędą, o. To ja będę miał, ile będę miał? 50 punktów. Daj dostęp wojskowy Rosji. Nie. Bo oni mają wojnę ze Szwecją. Niedobrze. Bo ja chciałem podbić Szwecję. Musimy im dać 100 koła im wyślę. Nawet jak będziemy mieli wojnę, też to się z Rosją, ona się rozrasta. Czyli tak jest dużo. No to... No nie będzie ciekawe. A spróbuję na ultimatum pójść, tak w sumie. Na razie o prowincję. Potem... Ej, poczekaj, 23. No, bo tutaj. Szłem. Dobra. Nie zgodzili się. Bym spróbował o wasalizację. Czasem może się udać. Mamy rozejm. Ale no ja będę chciał... Nie. Nie, no już od Finlandii. Ja wolę. Mamy rozejm jeszcze przez 29 tur. No, miejmy nadzieję, że to się źle nie skończy, tak? Przyrost populacji. Dobra. Wezwij do broni Ukraina i Gruzja. Atakujemy. No, gdzie by sobie to wylądować? A wylądujemy w Side i... Okej, no <laughs> 2000. Okej, cywilizacja z Argentyną, stabilizacja prowincji i Ukraina dołączyła i Gruzja dołączyła także. Atakujemy 12 016 i tutaj połowę 12 i 12. Nie wydaje mi się, żeby Turcja była aż takim ciężkim przeciwnikiem. Ja się... Nie, bo to będzie straszne. No właśnie, no bo oni to nie mają za dużo wojska, jak już mają to jakieś 3-4 tysiące.
I mam nadzieję, że to pójdzie szybko. No już mamy ich stolicę, więc no poszło sprawnie. Nie będę strzelał. O, 4000 zaatakowałem. Tutaj 25 tysięcy. Idę sobie północą. Dobrze. 13 tysięcy. Wysyłamy wsparcie. Halo, Ukraina. Nie, Ukraina. Nie, nie rozumiem Ukrainy. Ona przyjęła moje wyzwanie do wojny i ma wojnę z Turcją autentycznie. Oni się trzymają, jeszcze wysyłają sobie do Sun. No Gruzja bynajmniej tutaj coś robi. Wow! Kiedy to się stało, że Arabia Saudyjska wleciała w Iran? Uff. No, ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Trzeba wsparcia. Niestety Ukrainie nie chce mi go okazać. A dobra, z Naddniestrza. Też tutaj, tutaj, tutaj. W Krymie mojego... A nie mogę. Nie mogę. Czekaj, tu jest to, to ja wyślę tak. A nie mogę. Chciałem ich zaatakować. Dobra, wykrakałem. I no, mają jednak silniejsze wojska. Wytoczyli akurat wtedy, kiedy powiedziałem. Jakiś zbyt okoliczności. Nie wiem, czemu mi się te strzałki nie pokazują. Dobra, ale rozchodzimy się na państwo. Myślimy się tutaj. Tutaj by się na tym froncie też przydało pomóc. Wiem, że pojedynczo się nie opłaca. Ale jakieś tam siły już. Wow. Wow, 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 wow. Ja tak często teleportuję w sumie, więc... O, tutaj wyślemy coś. I tutaj. O, a Gruzja sobie radzi dobrze. No bo oni się na nas skupili, tak? My większe państwo jesteśmy. No to oni się na nas skupili. My jesteśmy groźniejsi. Tutaj mamy podwokoło. To co?
Nie wiem. Tutaj mi się tymi jednostkami w ogóle nie opłaca atakować tymi, spróbuję tymi atakuję. Teleportacja. Tak w sumie to bym... Dobra, widzimy się. Ja tutaj nie będę raczej chyba podbijał, chyba że mnie zaatakują. A widzimy się, jak tutaj wszystko ustabilizuję. I to sytuacja jest w miarę ustabilizowana, tylko tutaj, że to się wszystko... I w ogóle Ukraińcy przybyli i nieźle Gruzja sobie radzi. My nie czekamy na tamte jednostki, tylko atakujemy. To jak nas odcięli! Co jest? Nie wiem. No dlaczego mnie do Azji ciepnęło? Czy jestem w Azji? Nie o to mi chodzi. Ale 7 koła stoi. Atakujemy. Wow, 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 wow. Pokażę wam, bo coś tam patrzyłem. Jak wygląda sprawa ze Szwecją? No, na razie nie wygląda zbyt ciekawie. Bo tutaj widziałem te 15 tysięcy, którzy pewnie wylądowali tutaj. Bo i nie jestem na razie im zbyt w stanie pomóc. Poza tym Rosja. Jedynie co ja mogę to wysłać pieniądze i to tyle, no. Co tu masz jeszcze 10 koła? Dobra, no ale chyba kończymy, chciałem powiedzieć tą Turcję. Tutaj poczekamy. No, sił. No teraz Gruzja sobie gorzej radzi. Bo nie mają wojsk. No, nie mają tam. A jednak. Mamy im tutaj. W sumie Ukrainie też wyślemy. Tak, no od razu wszystkim wysłałem państwu na świecie wysłać pieniądze. Okej, widzowie, już jestem. Przepraszam, że tak w ogóle bez odezwania się tak zrobiłem zdjęcie, że tak powiem. Ale no, musiałem coś załatwić, ale już jestem. Także przejmujemy dalej Turcję. No za dużo nie zostało. No nie no, Gruzja, no serio, oddajcie te tereny. No to nie mam wojsk w ogóle. Jeszcze muszę im ratować Serbię. Już mam sobie, dobra. Serio, Ukraina, tą jedną prowincję wzięłaś. Ja. Okej. Już mamy tylko pytanie, jak ja to chcę zrobić. Jak ja chcę mieć tereny? Myślę, że od strony Europy jednak. No, mimo wszystko. Najwięcej gwiazdek. W domu.
Ja w ogóle mam jakiś sojusz, bo już zapomniałem. Chyba nie mam. To oni coś wezmą. A, na razie nic nie biorą. Będziemy w ogóle pierwsze, to będą moje pierwsze tereny Azji. Dlaczego nagle Ukraińcy zdobyją gwiazdki, a oni nic nie mają? Ale Turcja zostanie. O, tylko tyle terenu. No i się wzbogaciliśmy. Mamy 302 prowincje. Nieźle. Dobra, wynosimy się. Dobra. O, już mogę poczekać tym jednym turem do portu. O, no oczywiście mnie wywaliło. Na ocean. O! Finlandia ma wojnę z Wielką Brytanią. Bierzemy tutaj. No, dlaczego mi tak wywala, kiedy ja nic takiego się nie klikam? No, będzie po Szwecji, no bo już powiedzieć wojny nie wypowiem. Bo to Rosja. Poza tym co bym mógł zdziałać? W ogóle nie wiem, no nie może. Więc niestety będą pobici. No, niestety. Niestety, niestety, niestety. Ile ja już teraz powiem to niestety. No, jeszcze tak stało. No i to są wojskowe Syria. No dobra. Pierwszy raz się zgodziłem na dostęp wojskowy w jakimś scenariuszu. Tak w sumie to już... Już nie, bo nie mam dostępu. To nie, bo już mają wojnę z Syrią, no. Nie, bo chciałem potem jeszcze to tak teraz sobie to przejąć i przejąć jeszcze Azerbejdżan i Armenię, ale... O, później. Chociaż ja mogę im wysłać ultimatum. Czekaj, to Irak czy Syria, bo to... Irak. Znaczy Syria, o Boże. Wysłać im ultimatum, że po prostu odmów dostępu wojskowego, jakby go nie mieli. Co? Co mnie... O, atakują już. Atakuję, a ja będę sobie tutaj asymilował. Więc ja tutaj to asymiluję.
I widzimy się później, zobaczymy co będziemy podbijać chyba tutaj, wiecie, chyba tutaj. Okej, widzowie, tak, może, wow, to się dzieje. Już jesteśmy i pierwsze co, to odrzućmy dostęp wojskowy i handel o dostęp wojskowy. I będziemy chyba atakować Chorwację. A może kilka wojen naraz. W sensie tak, żeby podrekrutuję. <clears throat> Żeby na przykład Chorwację, tak. I wiecie co, widzowie? Nie boję się. Dobra, Węgrom też powinien dawno być wojnę. Czterema państwami bałkańskimi. Niestety widzowie, ja nie wiem, ile ten film będzie trwał, więc jak będzie za długi, to was przepraszam, bo ja jakby tego nie wiem, bo będę musiał go pociąć. Także ja nie wiem, jak długi on wyjdzie. O, więc może być ciekawie, no dobra. Pijam się do Bośni, do Chorwacji, do Węgier. Dobra, Węgry to one już są spisane od razu na stronę. I do Dubrownika. Lecimy, lecimy, lecimy. O, tutaj oni odpadli mój atak. Dobrze. No tak nie może być. Tutaj, tutaj. Dobra, Chorwacja teraz zaraz padnie. I tutaj 1000. A, bo nie ma z Libią. Emirat... Nie, przecież nie. Nie, nie chcę od was dostępu wojskowego tylko za 7. Pierwsze, nie. Po drugie, za 7 koła, a tym bardziej nie. Ja pamiętam, jak to zawsze się na początku musisz mieć tą kasę, żeby cokolwiek zrobić, jak masz wojnę i nie możesz sobie, nie masz kasy, żeby zrekrutować jednostki. A po prostu. A teraz no masz tej kasy za dużo, nie? Ja zaraz będę miał milion, co jest? Przed chwilą miałem 500 tysięcy tylko. Ja walę, ja to muszę komuś dać. Jak tam sytuacja ze Szwecją? Tutaj mają 3 tereny. No nie jestem z tym coś zrobić.
Bo ja wam powiem, tak z tematu na temat już skaczę, ale dobra. To ja mam 30 minut filmu. A ja tu potnę, więc... Okaże się wkrótce. Nie pamiętam, czy ja za to przepraszałem w jakimś odcinku, czy nie. Ja chyba tak, chyba przepraszałem. No, a, to jest jeszcze Serbia. Za te miniaturki, bo no, tam gdzie było, że powstało Królestwo Polskie i tam gdzie jest to napis Powstanie Królestwo Polskie, to tam w środku miała być flaga, ale ją ściągnąłem z internetu i po prostu no i w zwyczajnym świecie YouTube to usunął na miniaturkę. Także no taka miniaturka wyszła. No, była taka miniaturka, potem się zauważyłem. Tak się stało. No ale czasami no nie jestem w stanie zrobić jakiejś fajnej mega miniaturki. To jest przeglądarek już kolejny raz mi YouTube usunął. Znaczy no to pewnie się po prostu nie... Nie wiem, jak to ująć. Nie liczy się. Coś z tym desem. Ale w ogóle co tu się dzieje, nie? W tej gierce Syria, ile Syria ma wojen? Ma z Grecją i z Włochami. Jeszcze mają wasala jako Turcję, więc dobrze, bo będziemy mogli ich przejąć. Znaczy i tak pewnie prędzej czy później ja ich po prostu... Ej, no przejmę też. Tylko że ja nie chcę mieć z nimi sąsiadów, bo jak ja tak patrzę, to jak ja mam z nimi relacje, to... No nie chcę. No ale będę musiał. Będę musiał. To będę musiał. No. Kurczę, jak zapomniałem. Wysłać im ultimatum albo wojnę, żeby zdobyć tutaj. A w ogóle tutaj są jednostki Kosowa, tak ciekawostka. Dobra, wysyłam też 8000 do Libanu. Liban. Liban to jest w ogóle państwo.
Państwo azjatyckie, tak, azjatyckie. A bo Azja już się tutaj zaczyna. Ej, ale dziwne, nie? Bo Azja w Afryce tutaj jest, to jest jeszcze azjatyckie, a tutaj Istanbul to dzieli tutaj. Nie, w sensie to nie jest tak na równiota, mi chodzi, że to by było tak, że Egipt był połowiony. Bo, gdzie? Nie. A pokażę w ogóle jak... Jaka jest teraz sytuacja na świecie. Tutaj w północnej Ameryce powstało państwo Peru, w ogóle Brazylię zaatakowało. A nie, bo to... A nie, bo to ja... O, w ogóle Arabię Saudyjską tutaj całą praktycznie ten Półwysep Arabski zajęło. O nie, a tego w Azji? Widzę, że Indie zostały rozgromione, a to zawsze Indie gromią. Zawsze one wlatują w Chiny. A tym razem się tak nie stało. Więc fajnie. A wracając do Europa wygląda tutaj Włochy poleciało do Francji. Ja już nie ma ten, nie pamiętam jak on się nazywa. Nic nie zostało tutaj Tunezja w ogóle została podzielona pomiędzy Egipt i Hiszpanię. Szwajcaria tutaj też, no Francja miała przestrzał. A w Skandynawii Rosja przejęła. Chociaż jeszcze nie przejęła. Aj, przepraszam was za te odgłosy, no ale nie jestem sam. Żeby wykorzystać filmik na to samo mamy na nagrywanie, ale w ogóle chwilę. O! Chwilę zajęliśmy prawie cały Bałkan, tylko Rumunia i Bułgaria. Ja tutaj sobie poprzejmuję te tereny, je poasymiluję. Dobra, w sumie zajmiemy jeszcze Liban. Pierwsze tak się nie uda. A drugi już tak. Atakujemy i siup. A w sumie ten Cypr, co tutaj jest? No to tak. O, czemu by nie? Jak przeatakuję te tereny, no to ja widzowie, ja tutaj wszystko asymiluję. A się teraz na ten moment z wami żegnam i pa pa!